Spadaj.
Nie ciebie.
Prościutko. Tak dla nie putna. To się robi w ten sposób. Nie, kurde.
Nie, nie.
Co? Paulina, daj, to się robi w ten sposób. Przykładasz do ucha i...
Ale nie, nie.
Rozumiem.
Ej, Magda, ja myślałam, że to do Kaśka.
Tomek, pomachaj do kamery. Będziesz w telewizji, brawa. A tutaj, co to za ręka? Co to jest? A Michalina, spokojnie.
Daj na ciebie.
Spokojnie, Michalina.
Ale fajne.
Tu Rafał idzie.
Ale fajne, nie? Ale bajer.
Ła.
Prościutko.
Tylko Michalina.
Jaki Tomek?
<laughs> Pinokio. <laughs> Pinokio przeniósł sobie nos do gęby.
Ja miałam kiedyś loda Pinokio, nie? Zrobili mi tego, bo nalali mi pełno lodów i banana na talerzyk.
Pod murem.
Przy murku idźcie.
Przy murku.
Albo dobra, bo pani jedzie przy murku, to odejdźcie.
No i czekajcie, nalali mi tego, nalali mi lodów na...
Magda, zejdźcie w stronę murku, żeby przejście było.
Grzesiek, w stronę murku!
Ja!
Nalali mi lodów, dali banana na talerz, posypali kakałem i wsadzili rożka na góry. To miało być Pinokio.
Posypali kakao.
No tak.
Bo kakao się nie odmieni. Przez park chodźcie, jest bezpieczniej.
Nie?
No poczekajcie, niech oni przejdą.
Rafał. Rafał.
No, czeka się zatrzymuje przed tym to pierwszym tym.
Rafał. <laughs>
Intymne sceny z życia.
Czaj, czaj. Tomek. Intymna scena. Akcja. <laughs>
Michalina, chcesz modelinę dla dzieci najwyższej klasy?
Tak!
To ten, to kup w Biedronce!
Tomek. Tomek.
Dostajesz licencję na włapanie kolejnej toalety.
Tomek. Intymna scena. Akcja.
Bolało cię?
Nie, nic!
A to?
Mniej niż zero.
O, chyba ci pogięło. Albo zważył 20 kilo słowa.
Ej, ja chodzę jak dziewczyny.
Tomek idzie? Kręci dupka. Tomek, idziesz też? To Tomek, Rafał, idziesz?
No nie! Ty idziesz tak. Nie. Jakby jutro to może.
Michalina, powiedz jakiś kawał.
Mówię kawał, jaki długi, weź przestań.
Dobra, no.
Ej, to idźcie sobie jutro, potem pójdę z wami kiedy indziej najwyżej.
Powiedz kawał, nie powiedz kawał.
No, potem idziemy we dwójkę. No. Składamy się po
A gdzie, kiedy idziecie dzisiaj?
Tomek się loda.
Tak, idziemy we dwójkę. Idziemy we dwójkę.
Całą?